Widzowie, jesteście na moim kanale. Gdzieś tu w pobliżu jest mój hejter, ale uciekł w tamtą stronę. Później tutaj do nas wszedł i ma taki nóż. Wiecie, że gdzieś tu mi zrobił dziurę, to mój wymarzony las był bardzo moim ulubionym lasem, a nikogo nie ma tam. Uciekli. Bo gdzieś zobaczyli chyba tutaj. Chyba przestraszyli hejtera, ale mają otwarte tam okna. Czekaj. Znowu w dół. One chyba są na dworze. Słyszycie? Zadzwonię na policję. Zadzwonię na policję. A oni taki nie zobaczyli hejtera. Hejterze! O, patrzcie, widzicie? Dziura. On mi skopał dziurę. O, idzie. Nasza ciocia. Ale nie taka nasza. No, zobaczcie, jak to stało. Nie mogę wam tego całego pokazać, bo tam nie mogę wejść. On mnie oszukuje. On ma niewidzialne przebranie. Co? O, ptaszki. Czekaj. Widzicie? Troszeczkę idę. Szybko, szybko. Troszeczki. Ptaszki! Poczekajcie! Ptaszki nie poczekały. Ale tu są. Ja lubię ptaszek. Jej! Dobra. Wiecie. No. Trzymaj się, kurde. Trzeba uciekać. Hejter nawiedził. Hejter. Hejter. Goni mnie. Będzie moje 15 maja będzie moja nowa piosenka o hejterze. Wpadajcie, nie tam ten. O, jak wejdziemy sobie. Jesteśmy przy takim. Możecie wpadać. Jak macie czas. Chodzenia. Chodzimy do lasu. Dlaczego? Bo muszę wam pokazać tego hejtera. Hejter wygląda dosyć taki niespoko. Płocie, no jak? Uuu.
O kurde. Pomyliłem się. Już się pomyliłem. O kurde. Tu jest inny samochód. Tamten trzeci. Pojechali beze mnie. A nie, nie pojechali. Nie znam tego samochodu. Może oni pojechali, ale gdzieś go tu widziałem. Ale nie mogę wam tego pokazać. Nie pokazuję twarzy. No widzowie,